Cześć! To kolejny odcinek Piwniczyngu Artystycznego, tym razem poświęcony baśni Bushmenów z południowej części Afryki. Bush, zasięg ich, gdzie, gdzie żyją, to, to aż do, do Bostwany, więc nazwałam sobie to baśnią Bushmenów z Bostwany o pliszce obrożnej. Dlaczego? Dlatego, że szłam sobie raz niedawno, trzy dni temu, patrzę, a tu w kałuży, obok kałuży, stoi sobie i macha oczywiście ogonkiem w górę, w dół pliszka. A więc było to tak. W niskich jaskiniach, w przełęczy żyli szczęśliwie bushmeni. Jaskinie miały piaszczyste podłogi, skaliste ściany. Bushmeni wiedli szczęśliwe życie. Malowali, jedli, gotowali, śpiewali. Dobrze było. Mieli w pobliżu rzekę, bo to była przełęcz blisko rzeki, więc wiodło się dobrze, szczęśliwie. Aż tu nagle, aż tu nagle pojawiły się muchy piaskowe, które zaczęły się mnożyć. Zaczęły ich być miliony, zaczęły kąsać ludzi, zwierzęta, zaczęły robić sobie norki w tych piaszczystych podłogach, w ich, w ich jaskiniach, w których oni mieszkali. No, wygrywały z nimi, więc przywódca bushmenów zrobił zebranie i obwieścił, że trzeba będzie się przeprowadzić. Spakowali więc już cały swój dobytek, niewielki bardzo. Wszystkie naczynia kuchenne, jakieś drobne właśnie naczynia do, do polowań.
No i już mieli ruszać, kiedy to nagle zobaczyli taką ciemną chmurę na niebie. Chmura zbliżała się i okazało się, że nie była to chmura, a stado ptaków, które wydawało z siebie charakterystyczne ptasie odgłosy. Ptaki zbliżały się, zbliżały, aż osiadły właśnie tam, gdzie oni mieli to zebranie. Okazało się, że zwabiły ich muchy piaskowe, bo ptaki były bardzo głodne po bardzo długiej podróży. Może leciały właśnie z Polski, między innymi. I zaczęły penetrować teren w poszukiwaniu właśnie much tak długo, dopóki nie zostało ani jednej muchy piaskowej. Oczywiście mieszkańcy byli rozradowani, bo to był jak cud dla nich. Oni nie chcieli się przeprowadzać, bo dla nich to oznaczało bardzo dużo trudów do pokonania. Ptaki najadły się i jak to miały w zwyczaju, pozostawiły za sobą tylko jedną parę, czyli pana Pliszkę i panią Pliszkę, i poleciały dalej. I wszędzie, gdzie się zatrzymywały, zostawiały tak po jednej parze. A więc zostali nasi buszmeni z jedną parą, z panem i panią Pliszką, i z wielką, wielką wdzięcznością dla ptaków. No i chcieli te ptaki jakoś uhonorować, ale jak uhonorować ptaszka? Buszmeni nie przyznawali medali, jakichś pucharów. Nie mieli też zbyt wiele biżuterii. Jedynie kobiety nosiły takie koraliki zrobione z łupinek jaj strusia, przedziurawionych i nawleczonych na sznureczek. No to właśnie pierwszy pomysł był taki: dobrze, to zróbcie takie korale dla pana Pliszki i pani Pliszki. No ale, no ale pan Pliszka, pani Pliszka malutcy. Korale duże i ciężkie. Korale haczyły o krzaki, korale zerwały się w locie i po koralach. To wtedy przypomnieli sobie buszmeni, że nad przełęczą w jaskini był taki malarz, który malował na ścianach jaskiń przepiękne obrazy. W czerniach, pomarańczach i brązach. Były to wizerunki zwierząt, owadów, ludzi. I naprawdę jego obrazy były nie gorsze od tych, które wiszą dziś na ścianach w bardzo ekskluzywnych miejscach. A więc przystali wszyscy na to z wielkim entuzjazmem, aby poprosić malarza o namalowanie takich korali na szyi pani pani Pliszkowej i pana Pliszki. I właśnie to zrobił. Użył ciemnej barwy szarej i namalował im takie kolie w formie czokerów, takie obróżki. I gdy matka natura z nad przełęczy przyglądała się temu wszystkiemu, zrobiła tak, aby już na zawsze te obroże namalowane tak pięknie przez buszmeńskiego malarza pozostały na popiersiach pliszek. I stąd właśnie mamy pliszki obrożne, które dumnie noszą pod swoimi główkami świadectwo wielkiej wdzięczności człowieka wobec pliszek. A ta wdzięczność jest wciąż aktualna, gdyż pliszki są nadal istotkami, które zjadają nam szkodniki spośród naszych upraw, szkodniki, które mogłyby wyniszczyć nasze kiełkujące warzywa i zboża, i nadal jesteśmy pliszkom za to bardzo wdzięczni. Wszystkiego dobrego. Pa, pa! Przypominamy, że nieustannie rozdajemy tomiki wierszy Marka Szupryczyńskiego. Dziś wierszyk o pliszce. Pliszka siwa z pliszką żółtą w góry się wybrały. W Zakopanem nad potokiem kuzynkę spotkały. Ona najciekawsze miejsca z nimi obleciała, bowiem była pliszką górską. Tatry dobrze znała.